Cześć, witajcie na kanale CTG TV, ja jestem Jacek i dzisiaj zrobimy unboxing jak nigdy. Taki szybki. A dlaczego? Zaraz Wam opowiem. Tak jak już mówiłem Wam kilka razy, postanowiłem zbudować swój wymarzony pedalboard i układam sobie kosteczki, wybieram, szukam i znajduję coraz fajniejsze rzeczy. Jedną z nich był Electro Harmonix Oceans 11, którego już pokazywałem, ale musiał wrócić do Thomanna. Dzisiaj właśnie tam przybył i oddadzą mi kasę, bo był uszkodzony. Nie włączały się dodatkowe opcje. Dzisiaj chciałem zrobić unboxing tego, bo tamten był w Bistoku, więc był już rozpakowany, a ten jest świeży, świeżuteńki ze sklepu, taki jak przyjedzie do Was, jeżeli go kupicie. Kiedyś w ogóle myślałem, że unboxingi to jest z dupy pomysł, ale z drugiej strony w sumie jak chcesz coś kupić i chciałbyś zobaczyć, jak coś wygląda, gdy do ciebie przyjedzie, to jest całkiem spoko opcja, bo wiesz, czego się spodziewać i nie masz jakiejś niespodzianki na przykład. Albo na przykład jak kupiłem ostatni efekt i nie było w nim zasilacza, powinien być, nie? No to w sumie lipa, nie? A tak dowiecie się zaraz, jak wygląda Electro Harmonix Oceans 11 Reverb prosto z pudełka. Pudełko jest fajniusie. Naprawdę fajniusie, kurde, powiem Wam. Podobają się te pudła. Wszystkie mają takie same ich wielkości. Wszystko tak samo dobrze wygląda. Fajne graficzki, mega. Czuć, że jest to produkt wysokiej jakości. Otwieramy. O, i tak to jest pięknie zapakowane. Powiem Wam, że ogromnym plusem tych efektów jest to, że jest zasilacz. Dla mnie jest to totalny wypas. Najpierw zajmiemy się gadżetami, nie? Zasilacz. Efekt z instrukcją. W środku oprócz tego oczywiście znajdujemy naklejeczki Tungsole. Producent EHX produkuje Tungsole lampy. Tunksol, nie wiem jak to czyta. No i jeszcze naklejka EHX-a. No i co tu mamy? Aha, no reklamy, nie? Reklamy tych wszystkich zabawek od nich. No taka reklamówka. To wszystko, co mamy w pudełeczku. Zasilacza Wam nie będę pokazywał. Jest to zasilacz o napięciu 9,6 V, o natężeniu 200 mA, 230 W, Electro Harmonix. No, zwykły standardowy zasilacz transformatorowy, czyli dobrej jakości. Tak jak mówiłem w filmie o ISO, o Harley'u, tam nie wszyscy mnie zrozumieli, o co mi chodzi, że ja mówię o jakiejś pętli masy. Nie, nie mówiłem o pętli masy, tylko podpinając do jednego zasilacza efekt cyfrowy i analogowy, możemy spodziewać się takiego smażenia boczku na patelni, tak to mniej więcej brzmi. Dlatego myślę, że chłopaki z EHX-a, panowie i panie pewnie też, dają zasilacze, co jest według mnie świetną opcją i szacun wielki za to.
Ale zaraz jeszcze do tego dojdę. Dobra, na deser zapakowana kosteczka, zaraz ją Wam otworzę. W środku pakiecik instrukcji. Nie będę nic gadał, bo będę otwierał, to przewinę to. Możemy sobie zarejestrować, karta gwarancyjna i rejestracyjna, taka fajna kartonikowa. Patrzcie, możemy ją wysłać do Long Island, do New Yorku. O, słuchajcie, możemy zarejestrować swojego Electro Harmonixa. <laughs> Śmieszne to jest, zawsze mnie to rozwalało. Dla kogoś, kto mieszka w Stanach, pewnie spoko. Oceans 11. Słuchajcie, z tą instrukcją warto się zapoznać, bo tu jest tyle rzeczy do zrobienia i do ogarnięcia, że naprawdę masakra. I teraz wam pokażę, jak to wygląda z bliska. To jest w sumie stary już efekt, ale uważam, że jest to mega opcja. Jakie tu są reverby? Hall, Spring Plate, Reverse, Echo, Tremolo, Modulation, Dyna, Auto Inf, nawet nie wiem, co to jest, Shimmer i Poly. I trzy gały. Oprócz tego mamy przełącznik Mode, który u mnie właśnie w tej wersji tym stomanowskim nie działał. Idiota, tutaj zmieniacie sobie, jakby są dodatkowe opcje dla części z tych pogłosów. Można sobie wybrać, oprócz tego jest, jak się kliknie, to jakoś inaczej się jeszcze powtarza z kropką, bez kropki. No i coś takiego, nie? Dają teraz takie naklejki, kiedyś to dawali osobno, takie gumeczki. W sumie spoko, bo jak na przykład ktoś używa efektów na biurku, to spoko. Jak ktoś do pedalboardu, no to myślę, że to wypadałoby zdjąć. W środku jest jeszcze przełącznik Tails? Nie, Trails, nie? <laughs> Tails, i który możemy wyłączyć lub wyłączyć ogonki, czyli jak wyłączacie efekt, to będzie się jeszcze pogłosowało, a jak będziecie mieli to wyłączone, to nie będzie się pogłosowało. Słuchajcie, dlaczego ja zrobiłem unboxing tej kostki? Bo miałem okazję ostatnio testować efekty od JHS z tej serii 3 i tam był też między innymi pogłos. I powiem Wam tak, co zauważyłem. Oczywiście ten pogłos od JHS-a no jest spoko, dobrze to gra. No, klasyczny, standardowy, najzwyklejszy na świecie pogłos z trzema gałami za 590, 500, w tym momencie 529 zł chyba jest w internecie do kupienia. A ta kostka kosztuje 599 zł wraz z zasilaczem. I macie tu raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 rodzajów pogłosów, z czego niektóre mają po dwie, trzy opcje. Macie tutaj switcha, możecie wpiąć sobie, że jest Infinity pogłos. Nawet nie sprawdzałem jeszcze, jak to tam dokładnie działa. I tak to wygląda. I również jest to, proszę Państwa, efekt Made in USA, czyli prosto z Ameryki. I teraz nie wiem, na czym polega magia JHS-a, ale Ta kostka ma jakieś 2 miliony więcej możliwości i opcji i kosztuje no prawie że nic więcej, bo mamy zasilacz w zestawie, więc cena tych urządzeń jest na tym samym poziomie. Więc jak ktoś szuka JHS-a, to proponuję też popatrzeć na te kostki, zobaczyć, co one potrafią. I dlatego też pojawił się unboxing tego urządzenia, żeby, nie wiem, zwrócić uwagę na różnicę w cenie między efektami również z USA. No, tyle chciałem Wam powiedzieć. Przepiękna kosteczka, świetnie wygląda, świetnie się prezentuje. Zaraz sprawdzę, czy działa, żeby nie było tak jak z tamtą. No i tyle na dzisiaj tego unboxingu. Dzięki wielkie za uwagę, już niedługo kolejne filmy. Pedalboard się właśnie kończy składać, więc niedługo zrobię Wam taki film duży z tego. I zrobimy też konkurs, może nawet jutro już to nagram, jutro nie, pojutrze. Zrobimy od razu konkursik, jeden na Facebooku, jeden <clears throat> na YouTube, także myślę, że będzie wszystko spoko. Także dzięki wielkie za uwagę, widzimy się już niedługo na kanale CTG TV. Adios.